Wieczór, dobry wieczór.
Panie profesorze, my tutaj mówimy wprost i bez cenzury, to polityka niemiecka realizowana przez polski rząd. Aż się w głowie nie mieści, że tak bardzo można dbać o interes niemiecki. Jak pan to widzi, tak troszkę znając perspektywę i polską, i niemiecką? Niemcy tego wymagają, czy my jesteśmy jakoś tak nadskakujący w tym temacie?
No, kontekst jest oczywisty. Wkrótce są wybory w Niemczech i klasa, ten establishment chce pokazać, że zaczął coś.
Może tak nie reagować. Na czym polega ta zależność, na czym polega ten ciągły przymus taki ze strony Niemiec, albo poczucie takiego przymusu ze strony Niemiec? Proszę nam to objaśnić.
To trudne pytanie, bo to trzeba by sięgnąć prawdopodobnie do psychiki rządzących, zwłaszcza premiera Tuska, który jest jakby uzależniony mentalnie od Niemiec, ale też duża część społeczeństwa polskiego nie wyzwoliła się z takiego właściwie już dziś nieuzasadnionego mitu niemieckiej sprawności, niemieckiej wyższości, tego, że Niemcy nam urządzą. Ja pamiętam 89, 90 rok, to myśmy zapatrzeni byli w Niemcy, bo to był wspaniale rozwijający się kraj i niektórym to zostało do dzisiaj. Nie potrafią poddać tego, co się dzieje na Zachodzie i w szczególności w Niemczech, żadnej refleksji, że jest to państwo jakby upadające w dużym stopniu także poprzez swoją politykę, a także poprzez system wartości, który został tak napiętnowany przez J.D. Vance'a w Monachium. Niewłaściwy system wartości, który powoduje, że Europa staje się, prawda, miejscem najazdu, tak można powiedzieć, ludzi z całego świata, którzy w sposób bezprawny, bez starania się o wizę, o prawo pobytu, po prostu uznają, że mają prawo się osiedlić, gdzie im się podoba i na szczęście nasze, bym powiedział, ci przepychani do nas nachodźcy, to zresztą było w tym materiale prasowym Berliner Zeitung, oni starają się wrócić do Niemiec jakimiś sposobami, dlatego że ten socjal nasz jest tak słabiutki, że to w ogóle nie pozwala na to, żeby samemu przeżyć i wysłać jeszcze jakąś część do swojego miasteczka, wioski, do swojej rodziny, więc oni próbują do Niemiec wrócić. Pewnie wielu się to jakoś udaje mimo kontroli, bo jak było napisane, przemytnicy cały czas działają. Także tu jest coś w psychice tej części polityków, która w tej chwili rządzi, taki rodzaj służalczości, poczucia kompleksu niższości wobec Niemiec, którzy rządzą i nam urządzą, a oni nie potrafią urządzić nawet u siebie.
Panie profesorze, pytanie od Jacka Karnowskiego tutaj w studiu.
No właśnie, panie profesorze, bo to czy to nie jest tak, że tutaj Niemcy powinny również wziąć na siebie odpowiedzialność za cały kryzys migracyjny, bo niezależnie skąd ten imigrant przyszedł, przez jaki kraj przeszedł, teoretycznie mają tutaj prawo stosowania prawa unijnego, czyli ten pierwszy kraj unijny powinien ich wziąć, no to oni rozmontowali również te mentalne blokady w 2015 roku. Po prostu powiedzieli, że nie bronimy granic Europy i to do dzisiaj odbija się czkawką całemu kontynentowi. Te granice można bronić, ale to Niemcy to wszystko zniszczyli.
To prawda, to Willkommenskultur, które pani Merkel zainaugurowała, to była zachęta i system socjalny niemiecki. Oni wszyscy, nawet ci, co przypływają do Włoch, chcą do Niemiec tak naprawdę. Więc to Niemcy powinni zmienić pewne zasady i AfD, jeśli by uczestniczyło w rządzie, jako nawet mniejszościowa partia CDU, na co się na razie nie zanosi, doprowadziłaby do tego, że obcięto by były socjalne świadczenia dla tej części właśnie migrantów czy uchodźców tak zwanych i oni nie mieliby już takiego interesu. Ale jeśli chodzi o obronę, no to granic, to oczywiście widzimy również, że Włochy czy Hiszpania bardzo słabo bronią. Też jest tam taka skłonność dużej części klasy politycznej, że trzeba te łodzie najpierw przyholować do siebie, zbudować dla nich jakieś osiedla, potem całymi miesiącami rozpatrywać to, czy oni są prześladowani we własnym kraju z jakiegoś powodu, czy nie. Ci ludzie znikają nagle, a jak mają być odstawieni, bo nie przyznaje im się tego statusu azylu, to nagle się okazuje, że nie mają dokumentów albo w ogóle chowają się gdzieś. Tak było w Niemczech. Ja obserwowałem, jak były próby odesłania części azylantów, którzy azylu nie dostali, to nawet organizacje kościelne informowały ich, gdzie mają się schować albo kiedy mają wyrzucić dokumenty, żeby kapitan statku nie przyjął ich, prawda, do siebie. Także tutaj jest w dużym stopniu to nie tylko klasa polityczna, ale i społeczeństwa. Muszą troszeczkę, no może właśnie słuchając tego, co Trump czy Vance mówią, zmienić, skorygować swój system wartości. Europa nie jest jakimś rajem, który w nieskończoność może przyjmować migrantów z całego świata, migrantów w większości przypadków bez wykształcenia, to po pierwsze. Oni się nie są w stanie zintegrować z rynkiem pracy, bo nie mają, niektórzy nawet nie umieją czytać. Także to jest w ogóle integracja tutaj jest wykluczona. A jak niekiedy ten azyl wynika, czy ta ucieczka z własnego kraju wygląda, to pokazują przykłady w Niemczech, kiedy ci tak zwani azylanci wybierają się na urlop do własnego kraju, po czym wracają. Czyli tak są prześladowani, że mogą tam pojechać na tydzień czy dwa, polecieć samolotem i wracać. I na to dziennikarze uważni niemieccy wskazują. To jest kwestia tylko kiedy społeczeństwo niemieckie, bo ono jednak dominuje w dużym stopniu w Europie, kiedy zrozumie, jakby dokona głębszej refleksji. Ale ja widzę, że w Niemczech coraz więcej ważnych dziennikarzy, publicystów no, otworzyło oczy i zaczyna śmiało nazywać rzeczy po imieniu, więc to jest moim zdaniem kwestia następnych wyborów, może jeszcze nie tych, ale następnych, kiedy pewne rzeczy ulegną radykalnej zmianie, bo społeczeństwo
Panie profesorze, za chwileczkę przejdziemy i do tych wyborów, które będą, i do wypowiedzi J.D. Vance'a, ale najpierw poproszę pana o taką ocenę tej postawy polskiego rządu. My w programie Bez Cenzury oceniamy, mamy takie tabliczki, skala szkolna od 1 do 6. W pana imieniu jaką tabliczkę, z jakim numerkiem mam wyciągnąć?
absolutnie jedynka to jest tak, najniższy, prawda?
Jedynka jest najniższa, tak?
Jest skandal, że w ogóle Polska...
Chociaż wie pan, mamy taki motyw, że czasami zero nam się przytrafia nawet.
No to ja bym nawet dał zero, bo zgoda polskiego rządu na to, żeby niemiecka policja wjeżdżała chyba do 100 kilometrów, a nie ma wzajemności, że polska policja może tam wjeżdżać, to już jest skandal. To już jest taki rodzaj kundelstwa, którego nie powinniśmy jako dumny naród akceptować.
To poproszę teraz do pana profesora, za chwileczkę wracamy, a was poproszę o ocenę tej polityki polskiej, polityki też konsekwentnie jedynki, tak?
Ja się zgadzam absolutnie, jedynka, tak.
No jedynki, no strasznie to wszystko smutne i niebezpieczne. I ja myślę, że tutaj jest zarówno ten cel niemieckiej polityki, żeby sobie ulżyć w problemach, ale Tusk realizuje też taki głębszy cel tych pseudoelit europejskich, które no wszystkie narody chcą wymieszać z tym trzecim światem, który tu ściągają, po to, żeby podminować lokalne, narodowe kultury, osłabić tożsamości i wyhodować jakiegoś nowego człowieka. Ta nienawiść do cywilizacji własnej, tej wspaniałej cywilizacji europejskiej, to zostało wstrzyknięte w nurt europejski. To jest realizowane od góry, podkreślmy, od góry przez Unię Europejską.
Pan profesor Andrzej Przyłębski z nami. Panie profesorze, jak Olaf Scholz mówi, nie będą nam tutaj jacyś Amerykanie przyjeżdżać i mówić, to co pan sobie myśli? To naprawdę wkurzyło Olafa Scholza i większość tak naprawdę tych elit brukselsko-berlińskich?
No, według moich informacji od zaprzyjaźnionych Niemców, to w Niemczech jest wycie establishmentu z powodu wystąpienia Vance'a i to nie tylko Scholz, ale zaraz po Vance'ie mówił minister obrony Pistorius, odniósł się do tego też prezydent Steinmeier, każdy poruszał inne aspekty, bo to, co państwo pokazali, dotyczyło jakby tylko przypięcia tej łatki bycia faszystami czy nazistami dla AfD i ktoś to mówi jakieś ciepłe słowo, w tym momencie Vance, a wcześniej jeszcze Elon Musk, no to po prostu jest nie do przyjęcia, nie do zaakceptowania, ale Steinmeier poruszył inne aspekty w swojej krytyce, że my zablokujemy, powiada, wpływ mediów zewnętrznych na nasz proces wyborczy, prawda? Nie pozwolimy na to. Habeck jeszcze, czyli wicekanclerz od spraw gospodarczych, też zabrał głos, też w podobny sposób, no, bardzo krytycznie, odrzucając. Jak się patrzyło na salę, te miny premiera Bawarii, Södera, jak słuchał tego, co Vance mówił, skwaszona, zła, ta generalicja, która z tyłu siedziała, brawka, które dostał Vance, były takie mini, że tak powiem, czyli uderzył w czułą strunę i bardzo mi się podobało to, że nie mówił cały czas o tym, że Niemcy i inne kraje muszą podwyższyć procent, prawda, wydawania na na broń, na uzbrojenie, bo to już jest trochę nudne, wiadomo, że tak ma być i koniec. On wszedł na poziom jakby humanistyczny, pokazał, że Europa wyznaje wartości, które prowadzą ją do klęski cywilizacyjnej, że trzeba wrócić do źródeł euroatlantyckiej siły, która w tej chwili w Stanach jakby się odnowiła i patrzcie na nas, a odnowicie swoje życie mentalne, bym powiedział, czy duchowe. I to było niesamowicie mocne przesłanie, a Niemcy no, są w szoku do tej pory, są w szoku, bym powiedział.
Pan profesor Andrzej Przyłębski, były ambasador Rzeczpospolitej Polskiej w Berlinie. Bardzo serdecznie dziękujemy za tą rozmowę, za tą analizę w magazynie Bez Cenzury. Wszystkiego dobrego, panie profesorze, dziękujemy.
Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.
Słuchajcie, na